<clears throat> Siema. Ogólnie to muszę nagrać nowe co jest grane. Ale problem polega na tym, że nie wiem, który komentarz miał najwięcej łapek w dupę, w górę, więc musimy to sprawdzić. Wow, 7 września! Miesiąc temu był ostatni odcinek. Sprawdźmy, który komentarz miał najwięcej <clears throat> łapek w górę. O, właśnie widzę komentarz czyjś. Grasz na początkującym! Spoko. Kolejny komentarz. Ja się zastanawiam, jak Milik trafił na okładkę września w twoim <laughs> kalendarzu. Też nie wiem. Ogólnie to komentarz, który miał najwięcej łapek w górę, to był: Zagraj Górnik Zabrze kontra Barcelona, graj Górnikiem. Boże święty, dzięki wam ludzie, po prostu jest świetne. To jest... Jeszcze w nowej Fifie, to ja już widzę, jak mi to pójdzie. Ja to oj, co ja zrobiłem? Widać mnie. W ogóle się tak dziwnie świecę, nie? W sensie zewsząd idzie jakieś światło. Tam mam drzwi balkonowe i nie można otworzyć okna nawet. <clears throat> I światło dochodzi tylko stamtąd do mnie. A tu mam zapaloną lampkę, żeby było dodatkowe światło. Niesamowite, prawda? Włączam FIFA. Ogólnie, póki FIFA się ładuje, to wam mogę powiedzieć parę rzeczy. Otóż bardzo mi się podoba nowa FIFA. Nie ma hejtu. W końcu nie ma hejtu z mojej strony. Bardzo mi się podoba póki co. Fajnie się gra. Bardzo mi się podoba fizyka piłki, że piłka lata mocniej. Jest bardziej realistyczna. I zawodnicy bardziej są... Wiecie, jak ma siłę jakiś zawodnik, tego nie przepchasz i koniec. I to jest fajne, w końcu to się dzieje. Ale faktycznie czasem sztuczna inteligencja popełnia durne błędy. Nadal, to jest FIFA, w końcu to jest FIFA. Ha, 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 ha. Dobry żart, słuchajcie. Problem w tym, że Górnik Zabrze spadł do drugiej ligi. Nigdy nie zaczniemy tego nagrywać. Znowu... Oh, what the fuck? No dobra. <clears throat> Łapek nie ma dużo, ten komentarz. Adik. Zagraj meczyk. Termalica Nieciecza kontra Bayern Monachium. Graj polskim klubem, powodzenia. Dobra. Może mam trochę przerąbane. Ale trudno. Zaczynamy mecz. Termalica przy piłce. Nie możemy przegrać. Termalica Power. Wow, patrzcie, jak on tam wychodzi. O, wow! Wow! Miszak! O fuck, bro, dawaj! Wow! Co to było?
Ej, patrzcie, jak gra Termalica, to jest niesamowite. To jest naprawdę niesamowite. Uwaga, dośrodkowanie. Jeszcze. Wow. Uwaga, strzał z daleka. Dobra. Dobrze to robimy. Wow. Come on, podawaj, jo, ziomek. Co tak wolno? Hej, Bayern traci piłki cały czas. W ogóle... Aaaa, mamy szansę coś zrobić, słuchajcie. Mamy szansę. No dawaj, dawaj, tam dochodź ktoś. Jeszcze jedno. O Boże. Okej, zaczyna się robić groźnie. <clears throat> Bayern już zaczął atakować w końcu. Uwaga, Robert Lewandowski. Lewandowski! Ale dobrze, obrona. Oczywiście Termaliki jest najlepszą obroną świata. Uwaga, teraz Termalica wychodzi z atakiem. Szybciej. Patrzcie, jak tam wyrusza na atak. Wow! <clears throat> Te emocje. Uwaga, Thomas Müller i broni Pilarz. Wow, jakie tutaj dziury powstają, Bayern. Co ty robisz, Bayern? Wow! Dawaj, gnoju! Daj, za wolno biegłeś, ziomek. Wow! Wow! Ej, no kurde, rozumiecie, że... Dobra, przyznaję się, to jest poziom zawodowy, to nie jest poziom klasa światowa, bo jeszcze FIFA nie mam ogarniętej. To bez sensu, żebym, wiecie, na początku przegrał na przykład 8-0, ale grałem na zawodowcu lepszymi drużynami. No co jest? Patrzcie, jak oni tracą piłki. I dostawałem też. Nie było tak strasznie łatwo. Wow! Przecież oddałem już chyba z 5 strzałów na bramkę tego Niemca, no. Czy coś... Wow! Ostrożnie. Prosimy, ostrożnie. Dobra, zaczyna się zabawa. Thiago. Ależ to przestrzelił! Taki mecz bardzo wyrównany. Termalica i Bayern, no to są drużyny na jednym poziomie, prawda? Ogólnie to każdy zna Termalikę, a mało kto zna Bayern. <clears throat> To jest... Kurde, serio? To jest oczywiste, że Bayern nie jest na takim poziomie jak Termalica. Uwaga, Vidal, no widzicie, sami widzicie, no po prostu zawodnicy Termaliki bez problemu blokują, no o, faul. Bez problemu blokują zawodników Bayernu, ale to nas nie dziwi, no bo już Termalica nas do tego przyzwyczaiła.
Niesamowite. Jesteśmy świadkami jednego z lepszych meczów Bayernu, bo jeszcze nie przegrywają. Zobaczcie, to zrozumienie jest po prostu niesamowite w tej drużynie. Chciałbym mieszkać w Niecieczy. Uwaga. O, ale Bayern ma teraz szczęście, przecież to musiała być bramka, przecież Termalica strzela takie bramki regularnie. Kibice gwiżdżą na Bayern, bo oni trzymają piłkę tylko po to, żeby nie przegrać. Będą grać na czas. Termalica jest w ogóle nawet niezmęczona, zawodnicy są... W ogóle to jest dla nich jak trening. Zobaczmy Kimmich, no czy coś zrobi, czy będzie niespodzianka. Czy Bayern będzie w stanie pokonać Niecieczan? Pamiętacie moje powiedzenie, nie cieczy ten, kto nie ciecza. Oczywiście to wciąż jest aktualne, możecie mi oddać tą piłkę. Takie strzały to wiesz, strzelałeś gorszą nogą, wsiadasz nią do tramwaju chyba. Tylko, ona ci służy tylko do wsiadania do tramwaju. Chciałem być Szaranowiczem, ale nie dało rady. Uwaga, robi się w Ostrawie ciemno. Akurat stąd widzę były stadion Baniku Ostrawa. Więc jest w ogóle niesamowite warunki. Patrz, wow! Ale jest to zrozumienie. O czym ja gadam? Sam już nie wiem. Uwaga, Robben! Słuchaj, ziomek, tak się możesz bawić, wiesz, Termalica i tak ci odbierze piłkę. To są doświadczeni zawodnicy, co ty sobie myślisz, Jezus. Pff. Przeszkadzają mi słuchawki już. Pff. Żadnego wrażenia to nie zrobiło. <laughs> O, no co to za klepanie w ogóle? Nie ma takiego klepania, możecie mi oddać piłkę? Ej. Bayern zdobywa bramkę. Będzie niespodzianka w Niecieczy. Jezus. Przecież... Przecież to jest niemożliwe. Po pierwsze, to jest niemożliwe, żebym ja przegrał. Po drugie, to jest niemożliwe, żeby Nieciecza przegrała z... Jak... Monachium... Bayern Monachium. Tam chyba gra jeden z Polaków, chyba Lewandowski. To jest niesamowite, że pomarańczowe słonie przegrają ten mecz. W Niecieczy! Przecież to jest tak jak... To jest tak jak Camp Nou dla Barcelony, a jeszcze lepiej, jak... Oh my god! Jak drzewo dla dzięcioła! Słuchajcie, zanim ten film zmontuję, to chyba normalnie wyślę to moim znajomym, bo po prostu każdy, kto interesuje się piłką nożną, będzie w szoku. Jak to jest w ogóle nawet możliwe, nawet w grze, żeby Bayern pokonał Termalikę, ale Termalica teraz pokaże tiki-takę. Ona pokaże niecieczanną, nieciecza-takę. O, no przecież, Jezus.
To będzie bramka miesiąca. Jak nie dwóch, jak nie trzech, jak nie roku. Aż mi... Jestem dumny, że żyję w Polsce i mamy taką drużynę. Zobaczcie co no bo wiecie, Bayern się czuł już taki hahaha, wygramy z nimi. Ale zapomnieli, kim jest Nieciecza. Wow, ta Nieciecza taka naprawdę ładnie wygląda. Szkoda, że Bayern przez przypadek odebrał piłkę. Ha. Tak to możecie. Koniec spotkania. Nie będziemy grali dogrywki, bo oczy mi krwawią. Zagramy sobie tylko rzuty karne, bo rzuty karne, jak wiecie, w nowej FIFA są inne i są do dupy. Rozegraj drugi mecz. Dobra, rzuty karne. Bezpośrednio idziemy na karniaki. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie, bo wiecie, zobaczycie, jeżeli nie widzieliście, można się ustawić inaczej, na przykład, ho, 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 ho. I słuchajcie, można się nawet, patrzcie, cofnąć. I dobra, biegniemy. Neuer to obronił. Nie, no co jest? <coughs> Nie takie strzały bronił ten bramkarz. Bramka. Generalnie to ciężko tu się strzela, ale spoko. Ribery, ale z bramka. Dobra. <clears throat> Fartownie oczywiście. To są właśnie rzuty karne Niecieczy. Oni z tego słyną, że zawsze strzelają po ziemi, ale zawsze celnie. O jest, patrzcie, przez przypadek dosłownie no... Prawie to obronił. Jezus, no przecież to jest prawdziwy majstersztyk rzutów karnych. Robben. Ja widzę, że to broni w tym momencie nasz bramkarz. O, nie, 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 nie. Dobra. Nie ma takiej zabawy. Będzie teraz gol. Oczywiście. Lewandowski. <laughs> Kto wygrywa mecz? No słuchajcie, nie ma niespodzianki. Nieciecza wygrywa z Bayernem po rzutach karnych. Tylko po karnych, ale... <clears throat> Pokażę wam to na takim diagramie. Nieciecza, Bayern. Nieciecza, Bayern. Rozumiecie, że waga. Nieciecza, Bayern. Bang! Wygrywamy pierwsze spotkanie w Mówisz co gram w niesamowity sposób, na niższym poziomie niż dotychczas. Ale następny filmik już będzie na klasie światowej, a następny, jeszcze następny będzie na legendarnym. I wybierzecie sobie, na jakim poziomie mam grać, bo jako że moja mentalność często jest mentalnością bota na easy, to musimy <clears throat> dopasować mi jakiś odpowiedni tryb, żeby mi się dobrze grało, żebym czasem wygrywał.
Nieważne. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego pięknego spotkania. Piszcie w komentarzach, jaki mecz następny mam zagrać i ja go oczywiście nagram. Wybieram komentarz, który ma największą liczbę łapek w górę. Zaskoczcie mnie czymś fajnym. Na przykład mecz Legia Warszawa, Legia Warszawa. Albo na przykład zagraj Realem Madryt przeciwko Legii Warszawa na najłatwiejszym poziomie trudności i postaraj się strzelić 20 bramek. Możecie mi dawać challenge, jeżeli wam się tylko podoba. Wezmę wszystko pod uwagę. Dziękuję za uwagę. Także ludziska, dziękuję wam bardzo jeszcze raz za oglądanie. Do zobaczenia. Na razie.